Cześć! W tym filmie pokażę Ci prostą wtyczkę, dzięki którym w łatwy sposób będziesz mógł dodać na przykład kody śledzące Google Analytics bądź kod Pixela Facebooka. Wtyczka, o której mówię, to wtyczka Insert Headers and Footers. Instalujemy sobie taką wtyczkę. Po zainstalowaniu w ustawieniach mamy sekcję Insert Header and Footers. I tutaj mamy dwa pola, w których możemy wkleić te kody. Ja posłużę się w moim przykładzie kodem Pixela Facebooka. Wklejamy sobie ten kod w sekcji header. Zwykle przy tych kodach, przy instrukcji jest zaznaczone, czy ten kod ma zostać wklejony właśnie w sekcji header, czy w stopce. Ja w tym przykładzie posłużę się kodem śledzącym Pixela Facebookowego. Taki kod możemy sobie tutaj wkleić. To jest kod, który dostajemy od Facebooka. Zapisujemy go. Po przejściu na stronę oczywiście nie zobaczymy żadnego działania, natomiast jeśli sobie wyświetlimy źródło strony, to zobaczymy, że kod, który wkleiliśmy, znajduje się tutaj. Moglibyśmy również ten kod wkleić bezpośrednio w plikach motywu lub czasem motywy w swojej konfiguracji posiadają takie pole na wklejanie dodatkowych skryptów czy kodów śledzących. Ta wtyczka ma tę przewagę nad wklejaniem kodów bezpośrednio w plikach motywu bądź w konfiguracji motywu, że niezależnie od tego, jaki motyw mamy użyty na stronie, te kody zawsze będą dodawane do naszej strony. Często zdarza się sytuacja, że na przykład w konfiguracji motywu został wklejony kod śledzący piksela facebookowego bądź na przykład kod Google Analytics i po zmianie motywu nagle statystyki przestały się liczyć, bo kod po prostu wraz ze zmianą motywu straciliśmy ten kod na stronie. Jeśli mamy go tutaj wklejonego, to niezależnie od tego, czy zmienimy motyw na taki czy inny, ten kod zawsze będzie dodawany do naszej strony. Jeśli chodzi o to, gdzie wkleić ten kod, czy w sekcji header i footer, zwykle mamy zaznaczone w instrukcjach instalacji tych kodów trackingowych, w której sekcji ten kod powinien być wklejony. Tej wtyczki możemy użyć do takich rzeczy jak pixel facebookowy, kod śledzący Google Analytics, jakieś kody typu Hotjar na przykład też, który nagrywa nam ekran i to, co użytkownik robi na stronie. Również często integruje się w ten sposób jakieś live chaty bądź podobne narzędzia.